Czołem myślącym, ale w pierwszej kolejności dzisiaj niejednokrotnie z wielu Państwa wpisów, ale także rozmów chciałem dodać tej odwagi i nadziei. Kochani, pamiętajcie, że o losach narodów, państw, ludzkości nie decydują miliony ludzi, nawet nie miliardy. Decydują jednostki. Decyduje jeden człowiek, decyduje garstka ludzi i tak naprawdę decydują zawsze te warstwy przywódcze, elity, jakbyśmy chcieli to nazwać. Kochani, więc miejcie tą odwagę i tą pewność, że tak naprawdę milion osób nie ma nic do powiedzenia, bo to tylko będzie jazgot. Do powiedzenia ma zawsze jeden człowiek i garstka. To tak jak z prochem. No cóż, proch może być różny, sam tylko proch, jako, jako to pojęcie proch, ale także materiał wybuchowy. Ale ten proch, choć go by najwięcej nagromadzić, nic nie zrobi, jeżeli nie będzie tej iskry, czyli tego człowieka, czyli tej idei, czy myśli w tym wypadku politycznej, która to podpali. Więc wierzcie mi, jeszcze raz powtarzam, warto myśleć i warto budować myśl polityczną. I dzisiaj będzie bardzo do, dokładnie właśnie o tym, o tej naszej potrzebie odpowiedzialności, odpowiedzialności myśli politycznej. Kochani, odwołuję się do materiału, który zamieściłem pierwszego stycznia tego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ja wiem, że byliśmy jeszcze zmęczeni i tak dalej, i tak dalej, jak to w tym <laughs> okresie świątecznym. I w izraelskiej matni, materiał, jeszcze raz powtarzam, w izraelskiej matni, gdzie starałem się Państwu, jak widzę już po prawie odległości miesiąca czasu od tego, jaki czas nam upłynął od zamieszczenia tego materiału, że było arcytrafne właśnie o tym, jak to Polacy sami siebie szpiegowali na rzecz Izraela, tworząc mapę polityczną naszych uwarunkowań, żeby obce państwa, żeby obce służby mogły nas rozgrywać. I to, co dzisiaj mamy u siebie na terenie Rzeczpospolitej, a jesteśmy, data to jest chyba trzydziesty pierwszy, no właśnie, trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziesty drugi rok, wygląda, jakbyśmy Prowadzili po prostu, no trudno powiedzieć, że to kłótnia, lekką wymianę bardzo ostrą zdań na drewnianym okręcie, rzucając nawzajem siebie z jednej i z drugiej strony zapalone łuczywa. Bardzo niebezpiecznie to wygląda, szczególnie w tym otoczeniu wrogim, które wojny na wschodzie, z Białorusią, na Ukrainie, gdzie, gdzie są poważne problemy, konflikty, które nas czekają, a my zachowujemy się właśnie jak na tym okręcie, tak jak w tej, w tym, w pra-, w tym, w tej metaforze Państwu podkreśliłem. Jeszcze raz przypominam, ten materiał w izraelskiej matni opisuje, do czego służyły te programy szpiegowskie. Nie chodzi tylko o ten Pegasus. Boże, tych programów jest bardzo dużo różnego typu. Tylko nam zrobili tą, e, tą wrzutkę. No i fajnie, i dobrze, może wreszcie społeczeństwo zacznie rozumować, jak żyje, jak to wszystko wygląda. I to nie dotyczy tylko tej władzy. My z tym problemem mamy co najmniej tak na ostro od początku lat dwutysięcznych. Zobaczcie, już dwadzieścia dwa lata, ale oczywiście i, i, i wcześniej, i wcześniej to było, żebyśmy to rozumieli. Więc jeszcze raz, proszę, proszę do tego materiału, zachęcam. Proszę, jeszcze raz go też powtórzę na, na, na kanale, ale proszę, proszę Państwa, przejrzyjcie to tak, tak właśnie analitycznie, z myśleniem i tam jest sporo tych rzeczy wskazane, z którymi mamy dzisiaj do czynienia. Ale bezpośrednim motywem będzie lament pana byłego ministra rolnictwa, zresztą pana Jana Krzysztofa Ardanowskiego, mego ulubieńca, jako największego nieudacznika wśród dotychczasowych ministrów rolnictwa i człowieka, którego na pewno nikt nie jest w stanie przebić. Buda to jest, to jest w stosunku do niego książę w zarządzaniu rolnictwem, jak pan Jan Krzysztof Ardanowski, minister rolnictwa. I teraz cóż ten człowiek? No ten człowiek bardzo się skarży. I tutaj tytuły Ardanowski o podsłuchach. Wyjaśnienia albo z grupą posłów żądamy posłów PiS wyjaśnień lub poprzemy komisję śledczą. Skarży się Rzeczpospolitej. Były minister oczekuje, że rządzący wyjaśnią sprawę inwigilacji, bo jest wiele przecieków, że po prostu ta inwigilacja dotyczyła też jego osoby. Różne właśnie osoby go informują, że on się znajduje na tej zacnej liście osób inwigilowanych. Ta lista jest bardzo duża, tak przy okazji niedługo, w odpowiednim czasie wszyscy ją poznamy. To jest bardzo pojemna lista i ona będzie dotyczyła szczególnie nie Ardanowskiego, tylko tych osób, które, które są w państwie groźne, czyli zagrażają systemowi, a nie rządom PiSu, tak samo P O i tak dalej i tym wszystkim innym.
I nie chcę, pan minister, nie chce mi się po prostu zmieścić w głowie, mówi Ardanowski, że ministrowie rządu mogą być bezprawnie podsłuchiwani. Proszę Państwa, Jan Krzysztof Ardanowski był wiceministrem w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, chyba już taki, za Leppera był, na, na pewno po, przypominam, no nie? I człowiek dzisiaj bredzi, że nie chce mu się wierzyć, że ministrowie mogą być podsłuchiwani. No a ja bardzo przepraszam, ale tak w normalnym państwie, to kogo mamy podsłuchiwać, jak nie ministrów, tak? No prze- przecież jeżeli nie mają nic do ukrycia, to nie powinni niczego się bać. Chyba prosta, prosta rzecz, od tego są i powinny być służby. No ale pan jakiś tam Stankiewicz w jakimś podcaście Stan po burzy ujawnia, że, że na celowniku mają być ludzie powiązani z byłym ministrem rolnictwa i tak dalej. No nie o pozostałych tych autorach, którzy się skarżą i tak miauczą w mediach, to w następnych jak gdyby materiałach, ale koncentrujemy się na panu Ardanowskim. Proszę Państwa, jeżeli oglądacie mój kanał, czy tam te inne wypowiedzi, jakieś inne media społecznościowe, to Państwo od dwóch lat słyszycie, że to jest kwestia czasu, kiedy pan minister Jan Krzysztof Ardanowski powinien oglądać cele więzienne od środka. To chyba jest jasne, no nie? I wydaje mi się, że to nastąpi, no nie? Ale zaraz powiem, yy, powiem z jakich to przyczyn, aczkolwiek przez dwa lata, już w momencie, gdy jeszcze był ministrem, czyli od dziewiętnastego roku, to już nawet trzy, zobaczcie, no nie? Dokładnie Państwu o tym mówię. Dzisiaj szybka reasumpcja tylko tych wydarzeń. Przypominam, aha, i dziwi się, że i to zgodnie z prawem różne służby, a szczególnie ta jedna najciekawsza, miały prawo kontrolować to, co robi pan minister Jan Krzysztof Ardanowski, ponieważ jego sekretarz stanu, jego podwładny, jego współpracownik Tadeusz Romańczuk, senator Rzeczpospolitej Prawa i Sprawiedliwości i sekretarz stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi jako wiceminister w ekipie pana Ardanowskiego, był w bardzo określone sprawy zamieszany, tak? I prowadzono w stosunku do tej osoby postępowania i kontrolowano tą osobę. Więc niech się nie dziwi, że on znalazł się też na tym celowniku, bo to rzecz jest naturalna. Czy było to postępowanie e, tylko w sprawie tego pana, e, pana wiceministra, a przy okazji, czy, e, czy po prostu znalazł się pan Ardanowski też z różnych przyczyn, z nasłuchu, jak się okazało, że wartym jest bohaterem do tego, żeby się przyinteresować bardzo jego inną osobą, to mnie to nie obchodzi, ja nie przesądzam, ale proszę nie grać dziewicy w tym momencie, pan Ardanowski. Proszę zrozumieć, że to jest rzecz naturalna i zasłużył pan na ten stan rzeczy. I teraz trzeba zwrócić uwagę, co się działo. No właśnie ten, ten, ten wiceminister, pan Romańczuk, sprawa Eskimosa, sprawa Bielmleku, sprawa, sprawa niekoniecznie ta osoba, ale wyobrażacie sobie, że oni powołali spółkę, ja na moim kanale jest to Vitatrey, chodziło sto kilkadziesiąt hektarów od biednego jakiegoś prywatnego człowieka, przejęli to jeszcze przed wyborami, chyba to samorządowymi, no nie? Boże, no, żeby to zrozumieć, to naprawdę, no, Polska to dziwny kraj, a, a ten, ten ojciec chrzestny to siada w porównaniu z tym, co się dzieje. Przejęli, kochani, te sto kilkadziesiąt hektarów, założyli spółkę Skarbu Państwa z jakimś prezesem Kickiem, byłym tam e, oficerem i tak dalej, i tak dalej. No, w tym wypadku Wojska Polskiego, najpierw Ludowego, et cetera. No nie? No i ten, ten gościu bawił się w tej spółce, bo chodziło o to, że oni przed wyborami rozprzedadzą ziemię rolnikom, to dotyczyło świętokrzyskie, podkarpackie i tak dalej. To są tak rzeczy niestworzone. Zakłady Nettera. Jak zostały rozłożone. Zresztą i tam obecny senator, pan Bogucki, brał udział i tak dalej, bo to wcześniejsze opowiadałem na swoich kanałach od trzech lat, no nie? Tak przy okazji pan Netter naprawdę występuj właścicielu z prokuratorami, z tym wszystkim, pokazuj te materiały, jak zostały zniszczone i powinieneś dostać sensowne odszkodowanie od Skarbu Państwa za te mafijne, bandyckie działania, z jakimi mieliśmy tutaj do czynienia. Zresztą lata to mówił, no nie? I teraz, teraz, kochani, więc i były sprawy Eskimosa, czyli tak zwany ten skup, skup po prostu interwencyjny jabłek i tam ten, te soki robione i spirytus wyszedł, et cetera. To oczywiście określone służby na to naprawdę mają dosyć dobrą dokumentację. Wiele osób zostało przespowiadanych, łącznie księża się spowiadali z Bielska Podlaskiego. No nie? I teraz, kochani, i nie przed biskupem, tylko właśnie przed służbami. I teraz, kochani, mamy do czynienia właśnie z taką sytuacją, że tam jeszcze przy Bielsku Podlaskim chodziło o udzielenie pomocy publicznej trzydziestu przez Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa trzydziestu milionów złotych, no tak sobie z ręki, bo ktoś sobie wymyślił, a przy Netterze Za to, że okradli rolników, nie wypłacili, to Skarb Państwa też i dobrze, że wypłacił rolnikom. Tylko pytanie, dlaczego nikt nie poniósł za to odpowiedzialności, bo wypłacił pieniądze publiczne za odstawione trzodę chlewną, za którą pieniędzy nigdy ci rolnicy nie dostali. No, naprawdę jest to nie do pomyślenia, co się, co się działo właśnie przy władztwie pana Jana Krzysztofa Ardanowskiego. W związku z tym dzisiaj trzeba zwrócić uwagę, że ta osoba, pana ministra konstytucyjnego, czy on jest winien, czy nie, ja nie przesądzam, no nie? Ważne, że jest bohaterem i brał w tym udział. Plus jeszcze jego doradca, pan Karol Krajewski, bardzo interesująca osoba, która, wyobraźcie sobie, no, że, że oj, u Romańczuka pracowała, później jego żona, wszystko, wszystko, kochani, było, opowiadałem, mówiłem, no i określone służby też przed tymi służbami przekazałem tą, tą stosowną, stosowną wiedzę. Później stworzono mu jakiś instytut kultury, dziedzictwa, wsi i tak dalej, ale teraz jak kilka miesięcy temu zaczął, tam zaczęto lekko wsadzać i, i przepytywać określonych bohaterów, to wycofano go już z tego instytutu i tam już nie jest. A to jest bardzo istotna, bliski współpracownik pana Ardanowskiego, istotna też osoba, ale tych bohaterów jeszcze będzie, będzie tam więcej. W związku z tym, że pan Ardanowski tak zwanie zaczął fikać, no i ta, ta władza z Nowogrodzkiej, no cóż, neobolszewia, zasady neobolszewickie to normalne, jak w bandzie się pokłócą, no to bandyci się zaczynają między sobą w mafii rozliczać, no nie dziwmy się, więc tutaj nie wiem, po co te dziewice grać, no panie Ardanowskim. Rzecz jest naturalna, pan wszystko dobrze wiesz i wiedziałeś, gdzie się pan znajdujesz. Ludzi, ludzi, którzy nie są umoczeni, naprawdę nic im nie grozi, na, najwyżej, no, najwyżej sfabrykują coś albo unieszkodliwią. Żyjemy przecież w takim, kochani, w takim państwie. I teraz, co jest jeszcze istotne przy tym, przy tej kwestii związanej tutaj z tymi, z tymi bohaterami, z panem Krajewskim, z panem Ardanowskim. Kochani, tam też dochodziło do takich kwestii, że cały, cały jak gdyby ten mechanizm, Ministerstwo Rolnictwa funkcjonowało nie po to, żeby zarządzać jakimś ministerstwem, tylko funkcjonowało w, działem rolnictwa, tylko funkcjonowało w tym układzie, żeby po prostu tworzyć mechanizm ten wyborczy, żeby określona formacja polityczna mogła, mogła, mogła wygrywać.
No oczywiście pan Ardanowski może na pewne rzeczy sobie pozwolić, bo przypominam, że jest doradcą pana prezydenta. Kilka razy to mówiłem, on ma bardzo dużą swobodę, zresztą będzie tworzył tam partię prezydencką, no to kwestia, jak go skompromitują, to zobaczymy. Natomiast w każdej chwili może liczyć na jedną rzecz, no nie? Na ten akt łaski u pana prezydenta, czyli o poczucia tej bezkarności. Wierzcie mi, że oni naprawdę tak rozumują. Natomiast trzeba pamiętać, że przyjdziemy po was, no nie? To jest kwestia, kwestia czasu. Naprawdę uwierzcie mi, że przyjdziemy po was. Jeżeli nawet ten mówiący z jakichś przyczyn nie będzie mógł przyjść, no to ci, którzy podobnie myślą i podobno mają wiedzę, a wiedza ta jest szeroka, przyjdą po was. Pamiętajcie, uwierzcie mi, to jest kwestia czasu i nie zdążycie uciec, czy gdziekolwiek uciekniecie, to po prostu z tych określonych norm zostaniecie wyciągnięci. Co jeszcze bym, bym miał tutaj do tego dodać? A, tam było bardzo ważna sprawa, bo też, też będę w następnym materiale mówił. Tak zwany, to jest świetna historia, no nie? Świetny, świetny numer, gdzie zechcą rolników Polaków zrobić, czyli ten narodowy holding spożywczy, który oni sobie zakładają. I tutaj pan Ardanowski i pan Romańczuk to są no mega bohaterowie tegoż holdingu. Wyobraźcie sobie, że dwa tysiące dziewiętnasty rok, chyba lipiec, oni mieli, Prawo i Sprawiedliwość jakoś miało, miało Bolszewia, miała jakiś kongres i pan Romańczuk jako sekretarz stanu, było to jego ostatnie wystąpienie publicznej służby, już naprawdę nie, no nie mogły dalej na to bezkarnie patrzeć, zaczął mówić o tym Narodowym Holdingu Spożywczym. W tym Narodowym Holdingu Spożywczym z jego podmiot z Bielska Podlaskiego, z tej spółdzielni mleczarskiej miał uczestniczyć, szefem strażak z Brańska, jakiś rolnik Hanna Banana spod Hajnówki. No, no kochani, no rzeczy takie herezji niemożliwe, <laughs> że uwierzcie mi, został zresztą po tym usunięty, zdymisjonowany. I, I teraz jest pytanie, czy ten, co dziewicę gra, czyli Ardanowski, to co? On o tym nie wiedział, o co z tym, z tym holdingiem chodzi. No wszyscy dobrze wiedzieli, a do, do krwi ostatniej Romańczuka bronił i broni. No a chyba jesteśmy w stanie to zrozumieć, jakie są tego, kochani, jakie są tego przyczyny. Natomiast to, co jest najgroźniejsze. Ten holding, kolejna jest władza, a teraz ten, ten następny minister, Pastuch zwany, Później udowodnię dlaczego, no nie, i tutaj żadna obraza, tylko określenie osobowości. Dlaczego ten, ten, ten holding dalej tak, tak prą do tego, no bo to fajny numer, w którym kolejny raz można, można zrobić na wydrę. W związku z tym, proszę Państwa, pokazuję, do czego, z jakiej przyczyny i do czego te różnego typu inwigilacje, te służby, do czego to, to służyło, do czego w konsekwencji to doprowadza. I teraz nawet jeżeli ktoś mnie słuchał, to dochodzimy wszyscy do wniosku, ja także, że żyjemy, że, że władza, to, to ich rządzenie, to jest jakiś jeden cholerny wielki kryminał, tak? O, no gdyby to była książka, powieść, no z zacięciem by się to, jest ekscytujące, z zacięciem by się to czytało. Natomiast problem polega, że to jest prawdziwe życie polityczne Polaków w drugiej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku i w momencie, gdy świat poważnie się zmienia, a nam niestety grozi unicestwienie, unicestwienie narodowe, unicestwienie państwowe. Stąd jeszcze raz przypominam, dzisiaj naszą odpowiedzią, nie po to, ja do Państwa mówię, Państwo mnie słuchacie, żeby sobie pogadać, bo pogadać to sobie w rzeczach, to w, w ogóle to, to jest inna jak gdyby materia, to jest za trudne do tak zwanej rozrywki, relaksu, to zmusza nas do myślenia, ale po to dokładnie robimy to, przygotowujemy, żeby wyciągnąć wnioski, tworzyć formację polityczną taką, która wreszcie zacznie porządkować to państwo.